A więc zagrałeś w dzisiejszym meczu towarzyskim. Co powiesz? Na pewno jesteście zadowoleni z, z tego wyniku.
No, rezultat na pewno cieszy. Chile na pewno bardzo dobra drużyna gdzieś z Ameryki, tak samo jak Meksyk. Myślę, że pod tą drużynę trener chciał zobaczyć, jak, jak grają takie drużyny, pewnie też doskonale wie. Myślę, że może z Meksykiem być podobnie, wiadomo, skład będzie inny. Zagrają najlepsi i myślę, że wszyscy jesteśmy gotowi na ten mecz z Meksykiem.
Spodziewacie się, że Meksyk będzie silniejszym rywalem od Chilijczyków?
Myślę, że, że na pewno jak oni są na Mistrzostwach Świata, a Chilijczycy nie są, to, to będą od nich mocniejsi.
Czy Czesław Michniewicz mówił tobie, na jakiej pozycji najprawdopodobniej wystąpisz podczas mundialu?
Jestem nominalnym prawym obrońcą z konieczności gdzieś lewa czy, czy, czy stoper, ale na ten moment myślę, że jestem naturalnym gdzieś zmiennikiem Matiego Casha, bo gdzieś to on będzie pewnie pierwszym wyborem trenera.
Z jakim nastawieniem w ogóle jedziesz na te mistrzostwa? Czy waszym celem jest awans do jednej ósmej finału? Czy coś więcej?
To jest turniej, gdzieś wszystko się może wydarzyć. Każdy mecz musimy być full skoncentrowani, nie ma żadnych rewanży, także myślę, że jedziemy z wysokimi ambicjami. Na pewno wyjścia z grupy, a co dalej będzie, no to, to gdzieś tylko leży w naszych nogach.
Czy pojedynek z Argentyną, zespołem Lionela Messiego to spełnienie twoich marzeń?
Nie wiem, czy, czy marzeń. Gdzieś już grając w piłce w Bundeslidze napotykam, myślę, że bardzo dobrych czy wspaniałych zawodników, także gdzieś to jest kolejny, kolejny zawodnik, nie, nie patrzy się, kto jest na boisku, robi się swoje.
Czy kiedy Czesław Michniewicz ogłaszał powołania, miałeś jakieś wątpliwości, czy znajdziesz się w tym zespole?
Oczywiście, że miałem wątpliwości, wiedziałem, jaka jest konkurencja na bokach, ale gdzieś ostatecznie trener mi zaufał. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo gdzieś to na pewno było moim celem. Jeśli grasz, grasz w klubie, to liczysz na powołanie, to powołanie przyszło. Jestem gdzieś z tego bardzo dumny i bardzo dziękuję trenerowi.
Dzisiaj zagrałeś na dwóch pozycjach, jako wahadłowy i boczny obrońca. Na której z tych pozycji czujesz się lepiej?
No gdzieś myślę, że większość mojej, mojej przygody z piłką spędziłem na prawej obronie, więc na prawej na pewno się czuję lepiej w, w czwórce.
Dzisiaj w Warszawie było dość zimno, w Katarze ta pogoda będzie zupełnie inna. Nie lepiej było zagrać ten sparing w trochę cieplejszym miejscu?
<laughs> To jeszcze nie do mnie to chyba pytanie, ale no na pewno pogoda będzie się diametralnie różniła, ale dla mnie to nie ma żadnego problemu. Lubię lato i mógłbym grać w lecie cały sezon.
To, co dzisiaj wyglądało tak całkiem fajnie, to organizacja gry defensywnej. Tam nie było zbyt wielu błędów. No może ten ofens taki, taki bez, bez błysku mimo tej zwycięskiej bramki, ale y, ta formacja defensywna fajnie to wszystko wyglądało.
Mhm.
Nie, no, no tak przyzwoicie, no może jeszcze tak, tak, tak bym po prostu określił. Jak ty, jak ty to odbierasz?
Myślę, że, że podobnie gdzieś to takie odczucie mam z boiska, że ciężko było Chilijczykom skonstruować kla-, klarowne sytuacje, gdzieś do szesnastki potrafili się przebić, ale dalej nie, nie mieli pomysłu, gdzieś dośrodkowali, strzelali z daleka, ale to, to, to nie stwarzało zbytnio zagrożenia, a co do, co do ofensywy, to, to na pewno i pozostaje trochę do życzenia, ale myślę, że gdzieś, gdzieś to mamy czas, żeby to jeszcze poprawić.
Było parę takich ostrych fauli ze strony Chilijczyków, dużo takich przepychanek, ale już odnośnie boiska, ty czułeś, że ta intensywność ze strony Chilijczyków to nie jest tylko sparring, że oni faktycznie grali dość ostro i, i agresywnie?
No myślę, że to gdzieś kwestia charakteru. Wiadomo, że, że zespoły z Ameryki lubią, lubią posto-, podostrzyć i byliśmy, myślę, że na to przygotowani. My też nie odstawiamy nogi jako Polska, więc uwielbiam grać takie mecze.
Ta murawa dzisiaj trochę utrudniała grę, bo nawet z wysokości trybun widać było, że no trochę tych nierówności było.
No myślę, że, że na pewno murawa gdzieś nie była najwyższej jakości, no ale wiadomo, Legia jest po sezonie, gdzieś, gdzieś tam wydarzenia na Narodowym nie pozwoliły tam zagrać. No trzeba było się dostosować, gdzieś dla dwóch zespołów było, było to boisko takie same, no ale tak jak wszyscy myślę, że zauważyli, było dosyć ciężkie.
Dziękuję.